Turyści mogliby tu zobaczyć antyki w XIII-wiecznym Pałacu Paszy, sklep ze starymi brytyjskimi książkami i mapami Palestyny, miejsce uważane za grób Samsona i zjeść świeżą rybę w restauracji z widokiem na morze. Mogliby, ale w tym miejscu nie ma turystów. I długo jeszcze nie będzie. Strefa Gazy to miejsce zamknięte dla świata. Wjechać tu mogą nieliczni. A ponieważ jako dziennikarz miałem to szczęście, to chcę Ci dzisiaj opowiedzieć, co dzieje się w strefie Gazy, nazywanej też najsmutniejszym miejscem na świecie.
To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
33 Palestyńczyków zginęło w trakcie najnowszej operacji zbrojnej Izraela w strefie Gazy. W czasie akcji Tarcza i Strzała zginęła też jedna Izraelka. Od kilkunastu dni trwa zawieszenie broni, a życie w Gazie powoli wraca do normalności. A co to jest normalność? Dla Palestyńczyków w Gazie to brak prądu, bieda i radykalni islamiści u władzy, którzy za krytykę mogą wtrącić cię do więzienia lub zabić. I przede wszystkim brak możliwości ucieczki. Gaza to bowiem zamknięta enklawa. Zapraszam cię w niezwykłą, choć bardzo przygnębiającą podróż. Opowiem ci, co dzieje się w strefie Gazy. Jest czwartek, 25 maja 2023 roku. Wojciech Cegielski, zapraszam. Poznajcie Hilala, to młody Palestyńczyk z Gazy. Uwielbia piłkę. Często chodzi w koszulkach znanych zachodnich klubów i oczywiście często gra w piłkę.
كرة القدم هي الملهم الأول إلي، هوايتي منذ الطفولة، كل هي شغل الشاغل يعني.
Piłka nożna mnie fascynuje, była moją pasją już od dzieciństwa, moim jedynym zajęciem.
حرية أنا بلاقيها بس في أرض الملعب، يعني لما بلعب كرة قدم خلص بنسى كل الضغوطات الموجودة.
Czuję się wolny tylko, gdy jestem na boisku. Kiedy gram, zapominam o wszystkim, co mnie przygniata.
طبعا هو كل لاعب يعني في غزة بتمنى يسافر ويحترف ويصير لاعب محترف، لأن هنا يعني بالنسبة لقطاع غزة يعني الكورة فيها بيعتبروه يعني كأنه طبعا يعني أغلب لاعبين غزة بيبحثوا عن الاحتراف سواء في الضفة الغربية أو في مصر أو في الأردن أو في أي دولة.
Każdy piłkarz w Gazie marzy, aby móc podróżować i być zawodowym graczem, ale w Gazie piłka nożna jest traktowana jako sport amatorski, a nie zawodowy. Większość piłkarzy chciałaby grać na zachodnim brzegu, w Egipcie, Jordanii lub w innym kraju.
طبعا أنا جاتني فرصة في عام 2019 للاحتراف مع نادي مركز بلاطة في الضفة في نابلس. قدمت تسريحين، قدموا لهم تسريحين عن طريق اتحاد الكورة، لكن الملف كان عند اليهود يعني ما ارتفع، يعني الملف جاهز في الجهات الفلسطينية.
W 2019 roku miałem szansę, by wyjechać na zachodni brzeg i zagrać z klubem w Nablusie.
اجاني كمان عرض احتراف ثاني من نادي هلال القدس في القدس الشريف، طبعا هم قدموا لي تصريح برضه قوبل بالرفض.
Złożyłem dwa podania o pozwolenie na wyjazd poprzez Palestyńską Federację Piłkarską. Izraelskie władze dostały te podania, ale w ogóle ich nie rozpatrzyły.
طبعا هي فرصة مهمة كانت لي، لكن الملف كان عند اليهود يعني ما ارتفع، يعني جاهز في الجهات الفلسطينية.
Po palestyńskiej stronie wszystko było gotowe.
لا، اجاني كمان عرض احتراف ثاني من نادي هلال القدس في القدس الشريف، طبعا هم قدموا لي تصريح برضو قوبل بالرفض.
Dostałem też inną propozycję z klubu Hilal Al-Quds w Jerozolimie. Oni złożyli podanie w moim imieniu. Zostało odrzucone. To była dla mnie okazja, by zostać profesjonalnym zawodnikiem.
طبعا هي فرصة مهمة كانت لي،
Mógłbym nawet grać w drużynie narodowej.
يعني تفيدني في الاحتراف، في التطور، أقدر أصل المنتخب.
Do tych pozwoleń wrócimy nieco później. Wytłumaczę Ci, jak to działa i dlaczego Hilal nie może wyjechać. Podobnie jak Walaa, młoda reżyserka i producentka filmowa.
النساء في غزة كصانعات أفلام مش سهل عليهم، الإشي مضاعف، غير إنه شاب في نفس المجال.
Bycie kobietą filmowcem w Gazie jest trudne.
إنه أنت بتطوير مهاراتك كصناع أفلام في غزة محتاجة تسافري، محتاجة تطلعي، ما فيش معهد سينما، ما في كلية.
Muszę wykazać się dwukrotnie bardziej niż mężczyźni w tym samym zawodzie.
حتى في صناع أفلام فلسطينية عندهم تجارب منيحة وعاملين عملوا أفلام جميلة، كمان هدول داخليا إحنا مش قادرين نتواصل مع بعض ونجتمع ونحكي كفلسطينيين كصناع أفلام ومخرجين أفلام.
Aby się kształcić w tym zawodzie, trzeba podróżować. W Gazie nie ma żadnej szkoły filmowej. Są filmowcy z ogromnym doświadczeniem, którzy robią piękne filmy, ale nie jesteśmy w stanie się spotkać i porozmawiać, mimo że jesteśmy Palestyńczykami.
أنت بين شقي الوطن، هذا الكيان الشمال الفلسطيني صعب، مش قادرين نجتمع نعمل هذا الشيء، ما فيش مطار إنه أنت تسافري direct مباشرة.
Żyjemy w dwóch częściach tej samej ojczyzny, ale nie możemy się spotkać, by wspólnie pracować. W Gazie nie ma lotniska, więc aby móc podróżować, trzeba brać pod uwagę wiele czynników.
فهذا القرار بدك تسافري، في كتير عوامل، في كتير أشياء بدك تفكري فيها.
Hilal i Walaa to nie jedyni młodzi Palestyńczycy, którzy żyją w największym więzieniu świata, jak często określana jest Gaza. Tysiące młodych Palestyńczyków, tak jak nasi bohaterowie, wiedzą, że nigdy nie zrobią kariery w swoim zawodzie i nigdy nie wyjadą na zagraniczne wakacje. Strefa Gazy była niegdyś częścią Imperium Otomańskiego, a potem Imperium Brytyjskiego. Gdy po II wojnie światowej Brytyjczycy wycofali się z Bliskiego Wschodu, okupację Gazy zaczął Egipt. Ale równocześnie w zamieszkałej przez Palestyńczyków Gazie powstał samozwańczy palestyński rząd.
Israel delivers a stunning opening blow in the Six-Day War.
W 1967 roku Izrael niespodziewanie wygrał wojnę sześciodniową i zajął tereny palestyńskie na zachodnim brzegu oraz Gazę, która tym samym z okupacji egipskiej przeszła w okupację izraelską. W kolejnych miesiącach Izraelczycy zwozili do Gazy swoich osadników i tworzyli nielegalne osiedla i kibuce. W sumie powstało 21 osiedli, które zajęły 1/5 terenów Gazy. W 1994 roku Gaza formalnie weszła w skład autonomii palestyńskiej. Bo trzeba ci wiedzieć, że tereny palestyńskie to tak naprawdę dwa obszary. Zachodni brzeg, okupowany do dzisiaj przez Izrael, i właśnie strefa Gazy.
Wszystko zmieniło się wraz z nadejściem XXI wieku. W 2000 roku wybuchła druga intifada, czyli palestyńskie powstanie. Na zachodnim brzegu, w Gazie, jak i w samym Izraelu dochodziło do zamieszek i zamachów terrorystycznych. To właśnie wtedy islamscy radykałowie zaczęli strzelać rakietami z terenu Gazy do Izraela. Chodzi mi o radykałów z Hamasu i z islamskiego dżihadu, dwóch grup, które nie uznawały istnienia Izraela i których nazwy znasz z najnowszych informacji z Gazy. Gdy zaczęła się intifada, Izrael odtworzył mur, którym de facto otoczył Gazę. Nieco później własny mur zaczął budować Egipt. W efekcie Gaza została zamknięta. Izrael kontroluje ją od północy, wschodu oraz na Morzu Śródziemnym, a Egipt od południa. W 2005 roku, gdy już intifada się zakończyła, Izrael zdecydował się całkowicie wycofać z Gazy. Osadnicy wyjechali, a Palestyńczycy wreszcie mogli sami o sobie decydować. Oczywiście tylko na swoim, zamkniętym obszarze. Tyle, że z czasem było coraz gorzej. Rok później wybory w Gazie wygrał radykalny Hamas. Stany Zjednoczone, ONZ, Unia Europejska i Rosja odcięły w reakcji pomoc dla Palestyńczyków, bo Hamas nie chciał uznać istnienia Izraela i skończyć z atakami rakietowymi. Gaza została odcięta od świata, a co gorsza w następnym roku wybuchły krwawe walki pomiędzy Hamasem a Fatahem, bardziej umiarkowaną grupą Palestyńczyków, która rządziła wcześniej. Coraz większa bieda oraz przemoc sprawiły, że wielu Palestyńczyków wyemigrowało z Gazy. Wtedy jeszcze mogli.
Gaza is being pounded from the air, from the sea, from the ground, and now also from within.
Rok 2008 to pierwsza wojna w strefie Gazy.
Today's reports on the start of a new phase of the war on Gaza.
4 lata później wybuchła druga wojna, a w 2014 roku trzecia.
As fierce battles were waged on the ground,
W 2021 roku czwarta.
the onslaught
Pomiędzy nimi było jeszcze kilkadziesiąt nieco mniejszych wymian ciosów, czyli wzajemnego ostrzeliwania się, tak jak kilkanaście dni temu. Jak jest dzisiaj? Gaza to najbardziej zaludnione miejsce na ziemi. Ponad 2 miliony ludzi żyją na obszarze o długości 40 km i szerokości zaledwie 10 km, czyli na terenie porównywalnym powierzchniowo z Krakowem. Ponad połowa mieszkańców Gazy to potomkowie Palestyńczyków, którzy uciekli z miejsc, które dzisiaj są na terenie Izraela. W tym odcinku podcastu opowiadam Ci o strefie Gazy, gdzie niedawno zakończył się kolejny konflikt z Izraelem. O tym miejscu często słyszysz w informacjach z Bliskiego Wschodu, ale mało kto, nawet wśród dziennikarzy, miał okazję tam być. Dlatego chcę pokazać Ci, co to za miejsce i jak wygląda codzienne, bardzo trudne życie 2 milionów osób, które mieszkają w najsmutniejszym miejscu na ziemi.
Poznaj świat poprzez ludzkie historie.
Strefa Gazy to jedno z najbiedniejszych miejsc na świecie. Przypomnijmy, miejscem tym rządzi Hamas, który został uznany za organizację terrorystyczną nie tylko przez Izrael i Stany Zjednoczone, ale także przez Unię Europejską, Wielką Brytanię, Kanadę czy Australię. To właśnie dlatego Gaza jest miejscem zamkniętym. Przypomnijmy, od północy, wschodu i zachodu przez Izrael, a od południa przez Egipt. Żeby wyjechać z Gazy do Izraela przez jedyne czynne przejście, trzeba mieć pozwolenie od izraelskich władz. Zdarza się często, że palestyńscy studenci, którzy dostają się na prestiżowe programy stypendialne na uczelniach na Zachodzie, nie mogą na nie pojechać, bo nie mają właśnie pozwolenia na wyjazd. Znacznie łatwiej wyjechać jest przez Egipt, ale i tutaj trzeba mieć pozwolenie, a przejście graniczne często jest zamykane. Oto dlaczego Hilal i Walaa, nasi bohaterowie sprzed kilku minut, nie mogą spełnić marzeń o byciu zawodowym piłkarzem czy reżyserem filmów, podobnie jak tysiące innych Palestyńczyków.
Israel, with Egypt's help, has turned the tiny Gaza Strip into an open-air prison. While much of the rest of the world returns to travel more than 2 years after the onset of the COVID-19 pandemic, the more than 2 million Palestinians in Gaza remain caged into what amounts to a 15-year man-made lockdown.
Izrael z pomocą Egiptu przekształcił Gazę w więzienie na wolnym powietrzu. Na całym świecie po 2 latach przerwy spowodowanej pandemią ludzie znów cieszą się wolnością podróżowania. Dla 2 milionów mieszkańców Gazy jest to niemożliwe. Od 15 lat żyją oni w lockdownie.
The more than 2 million Palestinians in Gaza remain caged into what amounts to a 15-year man-made lockdown.
Mówi Omar Shakir z Organizacji Praw Człowieka Human Rights Watch, która w raporcie sprzed roku opisała losy kilkunastu młodych ludzi z Gazy, którzy nigdy nie spełnią swoich marzeń. To, co w Gazie można znaleźć wszędzie, to nie tylko smutek, ale i bieda. Izraelska i egipska blokada zrujnowały miejscową gospodarkę. Izrael ograniczył bowiem wjazd ciężarówek z towarami do Gazy. Przede wszystkim z materiałami budowlanymi, argumentując, że terroryści z Hamasu zamiast budować domy, budują z tych materiałów podziemne tunele. Bardzo niewiele towarów jest też eksportowanych z Gazy. Jeśli ktoś chce coś sprzedać na zewnątrz, to zazwyczaj musi to szmuglować przez podziemne tunele. Tą samą drogą do Gazy trafia też większość towarów. Skutek tego wszystkiego to bieda i bezrobocie, które w Gazie wynosi niemal 50%. Cztery wojny Izraela z Hamasem spowodowały, że w całej Gazie zniszczone zostały nie tylko domy, szkoły czy biurowce, ale też sieć energetyczna czy kanalizacja. Całkowita ich odbudowa nie jest możliwa, bo wjazd materiałów budowlanych, takich jak stal czy cement, jest blokowany.
W efekcie woda w Gazie jest zanieczyszczona, bo miesza się ze ściekami. Według jednego z raportów ONZ 95% zasobów wody w kranach tak naprawdę nie nadaje się do picia, a w Gazie choroby brudnych rąk są na porządku dziennym. Idźmy dalej. Problemy z wodą powodują, że w Gazie bardzo często nie ma prądu. Są dni, kiedy mieszkańcy mają prąd zaledwie przez 3 godziny dziennie.
أنا لي 12 سنة وأنا بعاني من قصة الثلاجة. خبز اللي خبزته قبل شوي عند الجيران، بعبيه بظروف بحطه عند الجيران، أولادي بخافوا صحيح من الكهرباء، لكن من ضمن نفسك الشمع بنضويه.
Żyjemy tak od 12 lat. Gdy nie ma prądu, to nie mogę używać lodówki. Dlatego gdy upiekę chleb, to wkładam go do torby i zanoszę do sąsiadów. Oni mają generator prądu i czasem przechowają mi jedzenie w lodówce.
11 نفر هذول عايشين في غرفة وصالون، لكن أنا بطلت ولد عمره 9 سنين، بطلته من المدرسة هو اللي يعني معيشنا، يعني بيجيب 10 شيكل، 5 شيكل، 15 شيكل.
Kiedy nie ma prądu, to boję się przede wszystkim o mojego najmłodszego syna. On ma astmę i używa elektrycznego inhalatora, ale nie mogę przecież codziennie posyłać go do szpitala, gdzie jest prąd.
وأنا لما تقطع الكهرباء بتأذى، لأنه عندي ولد بالسنج ومعه أزمة وطول النهار يعني على جهاز التبخيرة.
Mówi Allah Firwana, jedna z mieszkanek Gazy. Szacuje się, że aż 82% mieszkańców Gazy nie może korzystać ze swoich lodówek właśnie z powodu braku prądu. Uczniowie i studenci bardzo często uczą się przy lampach oliwnych. W szkołach brak prądu powoduje, że sale są brudne, bo nie ma jak sprzątać. A jeśli ktoś mieszka na wyższych piętrach, to brak prądu powoduje też, że nie pracują pompy i nie ma wody w kranach, nawet tej zanieczyszczonej. Mało kto w Gazie ma pieniądze na paliwo do generatorów.
المولد بيجيني الفاتورة أحيانا 100 شيكل أو أكثر. كذلك كمان فاتورة شركة الكهرباء بتجيني فوق ال 150 200 شيكل.
Za prąd z prywatnego generatora płacę 100 szekli. Kolejnych 200 szekli to mój rachunek za prąd, który płacę władzom miasta.
كذلك كمان فاتورة شركة الكهرباء بتجيني فوق ال 150 200 شيكل.
Nie jestem w stanie zarobić na prąd.
بالنسبة لهذا الموضوع زود العبء المالي كثير.
Mówi Ahmed, jeden z wielu mieszkańców enklawy, który prąd i światło ma w domu zaledwie przez kilka godzin dziennie. Ludzie w Gazie nie mają pracy albo zarabiają niewiele. W domach nie ma prądu, a woda nie nadaje się do picia. Sam sprawdziłem. Najczęściej jest słona i lepka. Połowa mieszkańców ma mniejsze lub większe problemy psychiczne. 1/3 nie ma pieniędzy na lekarza.
في المواسم بتلاقيني بموسم العيد بتلاقيني بجيب بضاعة للعيد وبشتغل، بعد هيك بنام في داري.
Mam 30 lat. Dorastałem, żyjąc tu w zamknięciu.
أنا واحد من الناس مواليد 93، إيش شفت أو إيش مرينا في الحياة اللي الناس اللي قبلنا شافوها من حد ما وعينا وإحنا على في حصار وخنقلة، الواحد قادر يطلع ولا ينزل ولا يشتغل ولا يأسس شغل.
Nie mogłem się przeprowadzić, nie mogłem pracować ani otwierać swojego biznesu. A brak prądu powoduje, że wszyscy żyjemy tu w ciemności. W dodatku ciągłe wojny, ostrzały odciskają na nas ślad w psychice.
من يوم الحصار لليوم فيش كهرباء أسبوع كامل.
W Gazie nie musisz nikogo pytać, jak się czuje. Wystarczy, że spojrzysz ludziom w oczy.
تيجينا مثلا لما تيجينا بعد الثنتين إيش لازم ما ضلش خلص النهار.
Chorzy psychicznie są tu wszędzie.
Mówi Yasin. Według badań przeprowadzonych na zlecenie Międzynarodowego Komitetu Czerwonego Krzyża, połowa młodych Palestyńczyków uważa, że nie znajdzie dobrej pracy, a 2/3, że należy spodziewać się kolejnych wojen.
Czy jest zatem jakaś nadzieja dla Palestyńczyków? Nie ma. Gaza jest zamkniętą enklawą, z której ludzie nie mogą wyjechać. Palestyńczycy są też zakładnikami Hamasu, radykalnej islamskiej organizacji, która rządzi twardą ręką, buduje podziemne tunele i wszczyna kolejne wojny z Izraelem. W Gazie panuje pełna cenzura. Media mówią to, co chce usłyszeć Hamas, a ludzie na ulicach mówią o swojej władzy wyłącznie pozytywne rzeczy.
حركة حماس مش بس
Hamas pomaga ludziom, oni nie tylko zajmują się walką, ale także pomagają cierpiącym.
الأهالي في الأزمات.
دمار وإرهاب يعني بيرحموش الطفولة، يعني هذه روضة للأطفال، يعني بكسروا لهم ألعاب.
Izrael to terroryści i żyjemy tylko dzięki Hamasowi, który przynajmniej nie zabija naszych dzieci. To jedno z moich nagrań z Gazy sprzed lat. Myślisz, że gdy wyłączyłem mikrofon, ludzie ośmielili się powiedzieć, co myślą? Ależ skąd? Dalej powtarzają wyuczone formułki. Pewnie dlatego, że boją się, iż ten dziennikarz może być szpiegiem. Na szczerość stać było jedynie dwójkę moich przyjaciół, ale tylko wtedy, gdy byliśmy w zamkniętym pomieszczeniu, u nich w domu. Kara za niesubordynację wobec Hamasu? Na przykład egzekucje na ulicach. Kilka lat temu islamiści zabili Palestyńczyków za domniemane szpiegowanie, a ich ciała wlekli po całym mieście przywiązane do samochodów. Oprócz Hamasu w Gazie jest też palestyński islamski dżihad. To jeszcze bardziej radykalna organizacja, która stała za tegorocznymi ostrzałami Izraela. Alternatywy nie ma. Jak wygląda wojna w Gazie? To jedne z najbardziej przerażających scen, jakie widziałem podczas relacjonowania konfliktów zbrojnych. Zaczyna się od ostrzałów z Gazy w kierunku Izraela, sprowokowanych albo przez Izrael, albo przez samych Palestyńczyków, a najczęściej przez obie strony. Stopniowo z Gazy leci coraz więcej domowej roboty rakiet, a tych w Gazie produkuje się tysiące, co z kolei powoduje odpowiedź Izraela, czyli naloty. Myśliwce zamieniają w ruiny palestyńskie domy, szkoły i wieżowce. W nalotach giną bojownicy Hamasu lub islamskiego dżihadu, ale także cywile. Tysiące Palestyńczyków każdej nocy siedzi przerażonych w domach, patrząc w niebo, czy nie spada rakieta. Przycisz teraz odrobinę głos, a jeśli jesteś osobą wrażliwą, to przeskocz o 10 sekund. To jeden z ostrzałów pewnej nocy w lipcu 2014 roku w Gazie, kilkaset metrów od miejsca, w którym byłem.
Taki scenariusz powtarza się co kilka lat. Najpierw wojna, potem rozejm wynegocjowany przez Egipt, potem przez jakiś czas względny spokój i potem znów wojna. Izrael brutalnie nazywa to strzyżeniem trawy. Wojna na kilka lat osłabia zdolności bojowe palestyńskich grup, a potem wszystko zaczyna się od początku.
To jest podcast Świat.
Wiesz, co jest największym problemem pomiędzy Izraelem a Palestyńczykami z Gazy? Że żadna ze stron nie widzi w tej drugiej stronie człowieka. Dla Palestyńczyków Izraelczycy to okupanci, a dla Izraelczyków Palestyńczycy to terroryści. Żadna ze stron nie porozmawia z tą drugą, choć są bardzo nieliczne wyjątki. W 2014 roku, gdy trwała najbardziej krwawa wojna Izraela z Hamasem, spotkałem się z Nomiką Zion, Żydówką z izraelskiego miasta Sderot. Miasta szczególnego, bo położonego zaledwie kilometr od granicy z Gazą. Każda wojna to dla nich godziny strachu i siedzenia w schronach, bo izraelskie systemy antyrakietowe, które w całym kraju przechwytują większość rakiet, w Sderot nie działają, bo jest za blisko granicy. I tu niebezpieczeństwo jest naprawdę realne. Co robi Nomika Zion? Założyła organizację The Other Voice, czyli Inny Głos, i próbuje kontaktować ze sobą Izraelczyków ze Sderot z Palestyńczykami z Gazy, żeby porozmawiali choćby przez telefon i usłyszeli po tej drugiej stronie człowieka. Posłuchaj fragmentu mojej rozmowy z Nomiką Zion i zwróć uwagę na wybuchające w oddali bomby. Rozmowę nagrywałem w trakcie wojny w 2014 roku.
The Palestinians start to launch rockets on Sderot in 2001, and after 6-7 years, on January 2008, a group of people just gathered together one night, people from Sderot, and we start to share our feelings towards the ongoing conflict, those cycle of repeating cycle of revenge, endless cycle of revenge.
Palestyńczycy z Gazy zaczęli ostrzeliwywać Sderot w 2001 roku. Po kilku latach, pewnej nocy w styczniu 2008 roku zebrała się grupa ludzi ze Sderot, którzy podzielili się ze sobą poglądami na temat tego wiecznego konfliktu, tego przeklętego, niekończącego się koła zemsty.
And we realized that this can't be a solution, that we don't believe that military force will solve any problem.
Zdaliśmy sobie sprawę, że to nie jest rozwiązanie, że wojsko nie rozwiąże problemów, że jedyną drogą są negocjacje z Palestyńczykami.
And the only way is to negotiate with the Palestinians.
Chcieliśmy też dotrzeć do Palestyńczyków mieszkających w Gazie.
Also, we wanted to reach out to the people of Gaza.
Od wielu lat istnieje mur między obiema stronami.
For many years, there is a wall between both sides.
To nie tylko fizyczny, ale także metaforyczny mur nienawiści i strachu.
And it's not just a physical wall, it's also a metaphor wall, a wall of hatred and fear, and getting worse and worse all the time.
A sytuacja staje się coraz gorsza, dlatego chcieliśmy ten mur przełamać. To wszystko działo się w bardzo trudnym czasie.
So we wanted somehow to break this metaphor wall.
Codziennie na Sderot spadało od 40 do 60 rakiet i tak było przez całe miesiące bez przerwy.
And it was in one of the most difficult times between 40, 60 rockets per a day, every day, for months without a break.
Byliśmy tym bardzo przygnębieni. Zaczęliśmy więc rozmawiać z ludźmi z Gazy przez telefon, każdego tygodnia z kimś innym, a każdy nowy kontakt przynosił kolejny.
We were very down.
Chcieliśmy podzielić się naszymi historiami, usłyszeć głosy ludzi z drugiej strony.
We started to talk to people in Gaza each week, to somebody else, one contact replaced to another.
Potem zaczęliśmy organizować spotkania, wzywać rząd, by powstrzymał ten krąg przemocy i odwetu.
We wanted to share our stories, to stop this cycle of And revenge. Unfortunately, we are a minority.
Niestety, jesteśmy mniejszością.
It's very tiring and very depressing, and it's getting worse.
To bardzo męczące i przygnębiające. Sytuacja się pogarsza. Teraz znów mamy kolejną wojnę.
Now, again, we are in the middle of another war.
A co robicie teraz?
War is a very extreme time.
Wojna to ekstremalny czas, ludzie stają się emocjonalni, bardzo trudno jest mówić innym głosem w czasie wojny, ale po 14 latach wzajemnej przemocy uważamy, że to nasz obywatelski obowiązek, aby tak długo jak Izrael jest krajem demokratycznym, zadawać pytania.
Become very extreme person. It's very difficult to raise another voice during the war. But after so many years, 14 years, which both sides live under so much violence, to ask those questions. What we do now with Other Voice, we give many interviews, we join demonstration, we talk in demonstration, we wrote petitions.
Teraz udzielamy wywiadów, chodzimy na demonstracje, piszemy petycje, ale to bardzo trudne. Podam ci przykład. Ludzie z Jerozolimy zorganizowali w ubiegłym tygodniu autobus pokoju.
It's very difficult. For example, people from Jerusalem decided last week to organize a bus for peace.
Przyjechali tym autobusem tutaj do Sderot. Autobus był udekorowany kwiatami, miał napisy o zakończeniu wojny, o tym, że Izraelczycy i Arabowie nie chcą być wrogami.
The bus came here. The bus was decorated with flowers and signs called to end this war.
Gdy ludzie wysiedli z autobusu, a my staliśmy tutaj czekając na nich, zostaliśmy zaatakowani przez mieszkańców.
Arabs and Israeli people refuse to be enemies or something like that.
Ludzie atakowali nas, przeklinali. To trwało może godzinę.
At the moment, those people just came out of the bus and we stood there, attacked by locals.
Oni krzyczeli: idźcie do Gazy, do Iranu, niech rakieta zniszczy twój dom, zabije twoje dzieci. Doświadczamy takiej przemocy cały czas.
More and more. Go to Gaza, go to Iran, I wish that a rocket kill your children, destroy your house. And we experience this violence all the time.
Jeśli więc jesteście innym głosem, jaki jest ten główny głos w Izraelu?
During wars, the majority, 99% of the people supported the war.
W czasie wojny około 99% społeczeństwa popiera tę wojnę.
Supported in the past and now. But I believe that it was an unnecessary war.
Tak było w przeszłości i tak jest teraz, ale moim zdaniem jest to niepotrzebna wojna.
The Israeli government missed so many opportunities over the past 14 years to create dialogue, to negotiate with the Hamas directly, indirectly, a long term of agreement.
Rząd Izraela przegapił w ostatnich 14 latach tak wiele okazji, by stworzyć dialog, negocjować z Hamasem i starać się wypracować jakieś długotrwałe porozumienie. W 2006 roku Hamas zaproponował Izraelowi 25 lat spokoju.
2006, Hamas offered Israel 25 years of quiet. Oh, here is start off <laughs> again.
O, znowu się zaczyna.
Israel started to negotiate with Hamas,
Izrael zaczął negocjować z Hamasem, to było za czasów premiera Ehuda Olmerta, ale potem zbrojne ramię Hamasu porwało żołnierza Gilada Szalita i zaczęła się wojna w Libanie.
and then the army wing of the Hamas start a war in Lebanon. We just wasted, okay? And we just missed those opportunities.
Straciliśmy szansę. Uważam, że tę wojnę trzeba skończyć.
So I believe that we have to end the war now. Okay. I call it the music of war.
Nazywam to muzyką wojny.
The famous hill here facing Gaza.
Tu w Sderot jest takie znane wzgórze, z którego widać Gazę.
And many people go to this hill and just watch the war in Gaza, the crowd when they see the explosion and the tons of bombs
Wielu Izraelczyków chodzi tam, siada i obserwuje, co się dzieje i klaszcze, gdy widzą eksplozje i tony bomb spuszczanych przez samoloty na Gazę. Krzyczą więcej, więcej. Oni oglądają to jak spektakl, jak najlepsze show w mieście.
Gaza. They watch it like a spectacle, a big spectacle, the best show in town. I always remember as a Jewish person, noble commandment which say, when your enemy is falling, do not be celebrated.
Jako Żydówka pamiętam takie stare żydowskie powiedzenie.
There is no doubt that we are just going one war.
Nigdy nie świętuj, gdy twój wróg przegrywa. Nie ma bowiem wątpliwości, że my żyjemy od jednej wojny do drugiej.
This is the perspective on your future, children's future.
To jest moja przyszłość, a także moich dzieci. My zawsze myślimy o następnej wojnie i to nie jest kwestia czy, ale kiedy.
We always think about it's not And here we are again, Ken, in the same situation.
No i teraz znów mamy wojnę.
And what I feel is that the majority of Israeli society lost the ability to see the other side, to see Palestinians as human beings.
Myślę, że ogromna większość społeczeństwa izraelskiego nie widzi już drugiej strony, nie zauważa, że Palestyńczycy to także ludzie.
I feel that Palestinians, for the majority of Israeli society, are invisible.
Dla większości z nas oni są niewidzialni, nie mają imion, swoich własnych historii, są tylko społecznością i terrorystami, bo Palestyńczyk równa się terrorysta, a gdy ktoś traci swoją empatię i jest głuchy na drugiego człowieka, to traci swoje własne człowieczeństwo, albo przynajmniej ma go mniej, a to bardzo niebezpieczny znak dla społeczeństwa.
They don't have names, they don't have personal stories, they only just one collective identity. They are all terrorists. Palestinians equal terrorists. And I think that when somebody, or at least you reduce your humanity, and this is very, very dangerous sign for a society.
Nomika Zion, Żydówka z izraelskiego miasta Sderot, założycielka organizacji Inny Głos, kończy ten odcinek podcastu Świat. Opowiadałem Ci w nim o strefie Gazy, najsmutniejszym miejscu na świecie. Na koniec jeszcze dodajmy, jeśli pytasz, czy jest szansa na przerwanie tego koła nienawiści i zatrzymanie konfliktu izraelsko-palestyńskiego, to ta najprostsza odpowiedź brzmi: na razie nie ma szans, bo głosów rozsądku nie słychać w zasadzie po żadnej ze stron. Premierowe odcinki podcastu możesz znaleźć w każdy czwartek na kanale Podcast Świat na YouTube oraz na stronie internetowej Polskiego Radia i na platformach podcastowych, w tym Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts. Na naszym kanale na YouTube w każdą niedzielę wpadają też filmy z niebanalnymi historiami z całego świata. A na Instagramie Podcast Świat codziennie o 12:00 oprócz weekendów dajemy Ci najważniejszy światowy news dnia. Subskrybuj nas na YouTube, śledź na Instagramie, komentuj, krytykuj i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Teraz to wszystko w tym odcinku. Czytali Magdalena Skajewska i Patryk Michalski. Ja nazywam się Wojciech Cegielski. Dziękuję za uwagę i wracam za tydzień.
To był Podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.